Wie pani co, bo przepisu to nie ma, bo teraz tak się rzeczywistość zmieniła, że to nie wiem, jak się teraz, co należałoby radzić, czy radzić, żeby ktoś tam wywołał skandal, czy nie wiem, czy co, prawda. Ale w czasach, kiedy mnie przyszło zaczynać tę drogę zawodową, to niewątpliwie to na pewno dbałość o poziom, o poziom, o rozwój, o bycie wiernym sobie również, o bycie sobą, bo estrada to jest tak, aktor na scenie gra różne postacie, a my musimy na kogoś działa ta, a nie inna osobowość właśnie, prawda, sceniczna, czy w ogóle ludzka taka. Także, no, ale to chyba, mi się wydaje, że niezależnie od czasów, to wydaje mi się, że na dłuższą metę zwłaszcza, żeby zachować zainteresowanie, czy takie właśnie uznanie, to trzeba być sobą.
To dziękuję bardzo i mam jeszcze na koniec prośbę o pozdrowienie widzów programu Pasją Nakręceni, jakby pani mogła pozdrowić. <laughs>
Bardzo serdecznie pozdrawiam widzów programu Pasją Nakręceni i życzę tego nakręcenia nieustannego. Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie widzów programu Pasją Nakręceni.
Pozdrawiamy.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy wszystkich widzów Pasją Nakręceni.
Cześć, mówi Adam Nowak z zespołu Raz, Dwa, Trzy. Serdecznie pozdrawiam telewidzów programu Pasją Nakręceni. Dziękuję za wypowiedź.